Jesteśmy w T K Maxxie w Renomie. Pokazywałam Wam ostatnio e, świecę, ale tak, ta jest piękna, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj macie taką. Tutaj są jeszcze takie też urocze z dziadkami do orzechów, ale są też z choinkami. One kosztują sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ale patrzcie na te. Czekajcie, nie chcę tego rozwalić. Ale śliczne. sześćdziesiąt dziewięć. Ale jest też taka. Ale domków, ja pierniczę. I tutaj one się świecą. Śliczne są. Wow. Tu macie jeszcze takie białe, kolorowe. Tutaj takie całe chatki, mniejsze. Tam takie chatki. A tu jeszcze takie jasne. O, ten jest... Ale ten fajny kościółek taki ala. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale ładny do pokoju dla dziewczynki, nie tylko. Piękny. A jeszcze są takie słodziaki. Powiem Wam szczerze, że to jest najlepsza pora teraz, żeby kupować takie ozdoby, jeżeli potrzebujecie oczywiście. Tutaj macie takiego ślicznego Mikołaja. Y, Tam są takie piękne renifery, choinki, anioły, dziadki do orzechów różnego rodzaju, Mikołaje. Są też dobosze. Taki dobosz kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. I oczywiście ogrom, ogrom ozdób na choinkę. Piękne są. <laughs> Kamil mi pokazuje. <laughs> Patrz, jaki słodziaczek. Tutaj, o, też. Ale wielka bomba.
Ale popatrz na to, patrz, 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 patrz.
<laughs> No niezły jest. Niezły.